Kogo ja słyszę? Czy to pan Kurczak? Tylko jakiś chory taki. Niebieski. Ale brudna szyba. Cześć, Krzysztof wyjechał na Grenlandię. Także ja jestem tutaj dzisiaj w zastępstwie. Także dzisiaj ja przejmuję obowiązki Krzysztofa i vlog dzisiaj będzie ze mną. W Warszawie, bo nie wiem, czy zauważyliście, już jestem w Warszawie.
Polska.
Wiem, co mi teraz powiecie, zawsze narzekam, że w Chinach nie ma kawiarni, są same sieciówki, wiecie. A jestem w Polsce i przyszłam do sieciówki. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Poza tym, że jest szybciej. Widzisz w vlogu na kanale Krzysztofa Gonciarza, bo ja nagrywam zastępstwo do niego dzisiaj.
To spoko.
<laughs>
Nie dawaj mnie z tym.
Dobra, dobra.
Jesteśmy w Warszawie, mieście kultury, mieście przyjaźni, miłości. Najlepsze miasto w Europie. Bo...
Przecież ty nie jesteś z Warszawy.
Nie, no nie lubię tego miejsca, chcę już stąd iść. Znaczy, o nie, nie. Na ziemi to jest, a na nas tego nie ma.
Tak, może nie wiem. Nie ma.
Polska, polskie ciasta. Sernik jest polskim ciastem.
Dzisiaj w ogóle jesteśmy w studiu nagraniowym. Będziemy nagrywać yy, film z gościnnym moim udziałem. Potem zobaczycie, co to jest.
Już cię oprowadzam. Mamy tu sztuczne okno, bo tu są okna i tu mamy firanę.
Aha.
Aha, aha, aha.
Aha, rozumiem, o co chodzi. Dobra, tu jest okno, a tak niby jest tutaj, ale nie ma.
Poczekaj. Y
Jestem w Polsce z dziesięć dni, nie wiem nawet.
dziesięć dni aż.
No z osiem, może osiem.
A jak przyjechałaś, to zaczęłaś jeść żurek, kotlet.
Tak. Tak, e, bigos, schaby.
Naprawdę?
Nie, no co ty?
Czyli przyjechałaś do Polski i nie zjadłaś jeszcze żurku?
E, nie.
To ja idę.
O.
Nie, no dobra, dobra, nie, nie, nie.
<laughs>
A co jadłaś? Pizzę jadłaś? W Chinach pizzy nie ma?
Jadłam pizzę. Jest, ale jest droga.
A co jeszcze jadłaś?
E, nie wiem.
Taka, jaka taka mm, agresja, wiesz. Co ty tej?
Ojej, ojej, dobra, to już jadę, dobra.
Jeszcze, bo, bo, ja jestem, bo ja jestem z Poznania i co ty tej?
A, ja studiowałam w Poznaniu, także, także wiem, o co chodzi.
Pyry jadłaś z gzikiem?
Jadłam.
Wow. To, to bez, bez żurku, ale pyry z gzikiem tak.
Jadłam, tak, bo już byłam w Poznaniu, jak przyjechałam, więc...
No i nie, nie napisałaś do mnie?
Więc jadłam. A, no, no nie.
Mam dwa koty. Koty to koty.
Oczywiście.
No a żeby zachować zawartość Krzysztofa we vlogu, to mamy dzisiaj Krzysztofa.
Cześć, jestem Krzysztof.
Dobra, jesteśmy dzisiaj z Krzysiem w knajpie i będziemy testować kaczkę po pekińsku w Warszawie. Dobra, co powiesz o kaczce?
No więc kaczka nie była taka jak w Pekinie, czego oczywiście mogliśmy się spodziewać, ale była całkiem spoko jak na polskie warunki. Stosunek jakości do ceny niezły.
E, tak, sześć dych, tak, za pół kaczki.
Sześć dych za pół kaczki, do tego w cenie naleśniczki, yy, szczypiorek i ogóreczki, do tego sos, więc to jest dobra cena.
Tak, na dwie osoby. Mhm.
No i dwie osoby spokojnie się najadły na luzie.
Tak, czyli tak trzy dychy na osobę.
Polecam.
Jak na Polskę też polecam. Dobra.
Przez stację
Dobra, koniec Warszawy, jadę do domu.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi Życzymy Państwu.
Jestem na peronie. Tylko pociąg jest opóźniony. Ryszard, no k***a.
Koty to koty.
Oczywiście. Dobra, i to jest koniec dzisiejszego dnia. Dzięki, że byliście tutaj ze mną przez cały ten dzień. I tak w stylu Krzysztofa to powinno być teraz ujęcie spod prysznica, ale ja nie jestem Krzysztofem i nie będzie.